Cześć! Święta Bożego Narodzenia, jak zresztą widać, tuż, tuż, dlatego dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami moją opinią na temat bardzo sympatycznej powieści Bożeny Kraczkowskiej Purpurowe gniazdo. Książka skierowana jest przede wszystkim do młodszych czytelników, dlatego jeżeli stanęliście przed trudnym wyborem prezentu właśnie dla najmłodszych, myślę, że dzisiaj mogę Wam pomóc. Zapraszam do oglądania.
Gdy święty Mikołaj znudzony dotychczasowym życiem bierze urlop i znika w zamrożonym lesie, jego przyjaciele natychmiast organizują poszukiwania. W drodze bohaterowie zaprzyjaźniają się z leśnymi zwierzętami i dowiadują się od nich, dlaczego zamrożony las jest niemy. Okazuje się, że to sprawka Pięknej Zimy, która uwięziła w tajemniczym miejscu wszystkie ptaki świata. Nasi bohaterowie muszą teraz zmierzyć się z podwójnym wyzwaniem – odnaleźć świętego Mikołaja i uwolnić ptaki. W przeciwnym razie dzieci na całym świecie nie dostaną prezentów, a lasy pozostaną nieme na wieki.
Purpurowe gniazdo jest prześliczną, przepełnioną ciepłem, baśniową opowieścią o Mikołaju, którą z przyjemnością przeczytają nie tylko dzieci, ale również dorośli. Mikołaj ukazany na kartach książki jest bardzo ludzki, bo przecież absolutnie nikt nie lubi pracować w święta, więc dlaczego za taki pewnik uznajemy fakt, że Mikołaj dostarczy nam prezenty również i w tym roku? Purpurowe gniazdo to jednak coś więcej niż wyłącznie przyjemna, świąteczna historia. To przede wszystkim pozycja bardzo wartościowa, którą bez obaw można polecić najmłodszym. Bożena Kraczkowska na jej kartach opowiada o potędze przyjaźni i miłości oraz uczy, że za każdy czyn trzeba brać odpowiedzialność. Purpurowe gniazdo podoba mi się tak bardzo, że mogłabym Wam o nim opowiadać godzinami, ale nie bójcie się, tym razem ze względu na świąteczne porządki i inne tym podobne rzeczy Wam tego oszczędzę. Cała historia została zilustrowana cieszącymi oko akwarelami Kamili Stankiewicz, co z pewnością czyni książkę jeszcze atrakcyjniejszą. Tak jak powiedziałam już wcześniej, jeżeli szukacie świątecznego prezentu, to myślę, że Purpurowe gniazdo może się w tej roli sprawdzić naprawdę świetnie. Dodam jeszcze tylko, że powieść Bożeny Kraczkowskiej to pierwsza część zapowiadanej trzyczęściowej serii, co nie ukrywam, że mnie cieszy, bo mam ochotę na więcej. Zanim się z Wami pożegnam, chciałabym jeszcze powiedzieć, że już jutro, czyli 23 grudnia na moim kanale o godzinie 16 pojawi się bardzo specjalny, świąteczny filmik, w którym nie ograniczam się wyłącznie do składania Wam życzeń. Brzmi tajemniczo? I bardzo dobrze, bo tak ma być. Filmik ten zadedykowałam bowiem wszystkim tym, którzy zaglądają na mój kanał. Mam nadzieję, że umilę nim Wam święta i że będziecie się przy nim naprawdę dobrze bawić. Do zobaczenia już jutro.